I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here.
W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o nowej przyjaciółce Sary. Nie wiem, czy dodałem to do tytułu, ale mogę śmiało uchylić rąbka tajemnicy. Otóż Sara będzie miała dwie nowe psiapsiółki. Ja nadal jestem w szoku, także z pewnością ty też będziesz. Od dłuższego czasu przyglądałem się sprawie przyjaźni między dziewczynami. Byłem w szoku i myślałem wtedy, że będą miały jedynie jedną scenę razem, więc po co od razu robić o tym film? Jednak po życzeniach świąteczno-noworocznych potwierdziło się i mogę śmiało o tym powiedzieć. Sara dość często nagrywała z Leną. Jak wiadomo, Rogalska i Gawrońska nie przepadają za sobą. Sprawa z Oskarem ich podzieliła, jak i całą ekipę. Z Leną nagrywała głównie w jej domu, bo jak wiadomo, Iwona tam zamieszka z Wojtkiem, więc zapewne z czasem znajdą wspólny język. W pakiecie dostaniecie jeszcze Melę, bo z nią też dużo nagrywała w salonie manicure. Nawet tam składała życzenia, także ktoś może już się domyślił, o co kaman. A jak nie, to teraz się dowiedziałeś. Jak już na wstępie mówiłem, nadal jestem w szoku, co tam się od Janie Pawliło. Moim zdaniem jest to nowość i szczerze mówiąc czekam na ten wątek, bo uważam, że może być bardzo ciekawy. Sara nigdy nie lubiła się z Melą i Leną, a tu taka niespodzianka. Tylko mam nadzieję, że produkcja tego nie zepsuje, jak wszystko w ostatnim sezonie, bo on również zapowiadał się dość ciekawie, a wyszło jak wyszło. My się słyszymy na tym kanale już drugiego stycznia, bo o ile mnie nie poskłada, to zrobię live'a w Sylwestra na drugim kanale, ale to wszystko zależy od tego, jak będę się czuć. Także osoby zainteresowane niech obserwują Insta i Facebooka, bo tam wrzucę linka. Do siego roku, kochani! No i przede wszystkim napisz mi w komentarzu, czy się cieszy z tej przyjaźni.